Witajcie kochani. Ponieważ chciałem wam przedstawić kilka zmian, które w najbliższym czasie będą na kanale, dlatego raz w życiu ubrałem się jak człowiek i nawet wyciągnąłem żelazko. Zapraszam. No to pierwszą zmianę już mamy za sobą. Chciałbym, aby wstępy do moich materiałów wyglądały dokładnie tak jak wstęp do tego, czyli nagranie bezpośrednio z kamery, a nie tylko moja podobizna z wykresem fali akustycznej dookoła. A właśnie, moja podobizna. No, teraz lepiej. To mamy drugą zmianę. Tu wielkie dzięki dla Hermita, który stworzył tą grafikę. Jest przecudowna. Swoją drogą stworzył on trochę więcej niż tylko tą grafikę. I w prawym górnym rogu wyskakują teraz wam linki do dwóch filmów z procesu tworzenia. Nie wiem, jak dziękować. Zasubskrybujcie jego kanał, niech chociaż tyle ma ode mnie, bo naprawdę zrobił świetną robotę. Kolejną zmianą będzie też znak wodny, logo kanału i tak dalej, bo tak jak mówiłem, tych grafik było o kilka więcej niż tylko ta jedna. Kolejna zmiana dotyczy mojego studio nagraniowego. Tutaj widzicie przebitkę na to, jak to obecnie wygląda. Biurko, na którym pracuję, mam już jakiś czas, choć trochę je zmodyfikowałem. Jak widać, są dołączone, pomalowane ładnie na brązowo deski, które pozwoliły mi zaaranżować okablowanie. I w tej chwili jedyny przewód, który mam poza biurkiem, a de facto też nie na podłodze, to ten od prądu do gniazdka. Jednak okazało się, że ta misterna konstrukcja, na której osadziłem kamerę, bo ujęcie było ze złego kąta. Dlatego tutaj jeszcze jedna mała zmiana. I tak, biurko stoi na środku pokoju, tam z tyłu łóżko widać. Kadr w ten sposób jest dużo lepszy, dużo krótszy, tło mam bliżej za sobą. W tej chwili są to nadal te niebieskie firanki, które dostałem i jak mówiłem w pewnym wcześniejszym materiale, darowanemu się w zęby nie zagląda. Ale w przyszłości być może będzie to green screen, choć prawdopodobnie i to tło dałoby się wykluczować i próbowałem, ale o tym też już wspominałem, potrzebowałbym odpowiedniego światła, mniejsza z tym. Kolejną zmianą, taką powiedzmy formalną, jest to, że teraz mogę z czystym sumieniem propagować szczepienia, ponieważ sam przyjąłem pierwszą dawkę. Tutaj macie dowód. Teraz to już nie są tylko słowa, ale jest to poparte faktycznym działaniem.
Kolejna zmiana nie tyle dotyczy kanału, co mojego podejścia. Jak wiecie, jak mówiłem wam, uczestniczyłem w kursie napisania sztuki i ten kurs już się zakończył, ta sztuka powstała i bądźcie cierpliwi, a może będziecie mieli okazję być jej, nazwijmy to, widzami w pewnym sensie, ale to kwestia jeszcze sporej pracy przede mną. Niemniej na ostatnich zajęciach polecono mi parę ciekawych linków i ogólnie zachęcono do tego, aby brać udział w różnych konkursach literackich. Często wiąże się to z nagrodami pieniężnymi, nawet i do ośmiu tysięcy złotych. A to już pozwoliłoby na całkiem fajny rozwój nie tylko w sensie kanału, ale też mój taki osobisty rozwój i być może zmniejszenie wymiaru etatów pracy i jeszcze większe poświęcenie się pisaniu, a w przyszłości być może zaprocentowałoby to nawet tym, że mógłbym żyć jedynie z pisania, co jest niewątpliwie moim marzeniem. No i gdyby udało się zdobyć jakąś tego typu nagrodę, no to na pewno moje nazwisko byłoby bardziej znane w polskim półświatku literackim, że to tak nazwę, co też rozpropagowałoby pewnie mój kanał, co jest pozytywne pod każdym względem, bo ta spirala się tylko napędza. To jest efekt kuli śnieżnej. Czym bardziej jestem popularny, tym więcej tworzę, tym do większej ilości osób to trafia, tym większa ilość osób poleca to jeszcze innym osobom i koło się zamyka i dalej zwiększamy ilość odbiorców i popularność mojego nazwiska. I w końcu ostatnia zmiana. Może nie tyle bezpośrednio dotycząca kanału, co bardziej w pośredni sposób mająca na niego wpływ, która, mam nadzieję, graniczącą wręcz z pewnością, przyczyni się do zwiększenia ilości filmów na kanale. A jaka to zmiana? Otóż y, zmieniłem pracę. A właściwie wróciłem do swojego starego miejsca pracy, bo może pieniądze są mniejsze, choć nie aż tak dużo mniejsze, ale mam zdecydowanie więcej czasu. Tak jak potrafiłem pracować po sześćdziesiąt godzin w tygodniu, tak tutaj będę pracował po trzydzieści pięć. Więc jest to zdecydowanie dużo więcej czasu wolnego, który mogę poświęcić na rozwój kanału, co mnie bardzo cieszy. Już od dłuższego czasu zbierałem się do tego kroku, no ale przez naszego kochanego covidzika miejsca pracy nie były tak dostępne i nie było to aż takie proste. Ale na szczęście obostrzenia schodzą, coraz więcej ludzi się szczepi i można było coś takiego przeprowadzić.
I to w zasadzie chyba tyle będzie, bo chcę jeszcze nagrać dwa inne materiały w tym tygodniu, przed niedzielą konkretnie, bo w niedzielę będę miał dla Was coś specjalnego, ale o tym w kolejnym materiale. Cóż, no życzę Wam miłego tygodnia. Subujcie kanał, komentujcie, udostępniajcie i do usłyszenia.